Witajcie! W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o wyjątkowo tajemniczej i zagadkowej sprawie zaginięcia Cynthii Anderson. Kobiecie zaczęły śnić się koszmary o tym, że zostaje porwana i zamordowana przez nieznajomego. Potem naprawdę znika bez śladu. Cynthia Jane Anderson urodziła się 4 lutego 1961 roku w Ohio. Została wychowana w bardzo religijnej rodzinie, przez co wraz z siostrą aktywnie uczestniczyła w życiu kościoła. Ojciec dziewczyny, Michael, opisał córkę następująco.
Cicha, posłuszna dziewczyna, która nigdy nie rozrabiała. Miała wielu przyjaciół.
Wyrosła na atrakcyjną młodą kobietę, tak z kolei opisali ją sąsiedzi. Cynthia miała nawet chłopaka, równie religijnego. Pracowała jako sekretarka w kancelarii prawnej w Ohio, ale wkrótce miała się zwolnić na rzecz kolegium biblijnego, gdzie studia zaczynał również jej chłopak. Zanim jednak to wszystko miało nastąpić, w pracy Cynthii pojawił się napis na ścianie znajdującej się naprzeciwko jej biurowego okna, brzmiący następująco: Kocham cię, Cindy, a zaraz pod nim widniał podpis GW. Cynthia była jedyną Cindy w biurze, więc to wyznanie prawdopodobnie było kierowane właśnie do niej. Kobieta nie miała pojęcia, kto mógł to napisać. Napis został zamalowany dopiero po 6 miesiącach. Kilka tygodni później ktoś ponownie napisał dosłownie to samo, tylko większymi literami. Latem 1981 roku Cindy zaczęła otrzymywać niepokojące telefony, które bardzo ją stresowały. W źródłach były sprzeczne informacje, więc nie wiem, czy to były jakieś pogróżki, czy głuche telefony. Mniej więcej w tym samym czasie pojawiły się koszmary. Śniło jej się, że zostaje porwana i zamordowana przez jakiegoś nieznajomego. Być może podświadomość podsuwała jej akurat takie obrazy ze względu na te niepokojące wydarzenia dziejące się wokół niej. Ze względu na dobro Cynthii pracownicy poradzili jej, by zawsze zamykała się na klucz, przebywając w biurze. Zainstalowali nawet na jej biurku specjalny przycisk, za pomocą którego mogła w każdej chwili wezwać pomoc. Niestety, wszystkie te zabiegi okazały się niewystarczające. Do zniknięcia Cynthii doszło 4 sierpnia 1981 roku. Około godziny 8:30 wyszła z rodzinnego domu i udała się do pracy, gdzie miała być sama do południa.
Dopiero wtedy w biurze zjawił się także inny pracownik. Na miejscu zastał włączone światła i radio, jednak po Cindy nie było śladu. W powietrzu poczuł zapach zmywacza do paznokci. Kobieta zawsze zostawiała karteczkę informującą o opuszczeniu biura, ale tym razem mężczyzna niczego takiego nie znalazł. Nie było także śladów walki, a drzwi od biura były nadal zamknięte od wewnątrz. Na zewnątrz znajdował się samochód Cindy, co nie wróżyło niczego dobrego. Za to brakowało kluczy i portfela. Co najciekawsze, na biurku kobiety leżała książka, romansidło, które zapewne wtedy czytała. Było otwarte na stronie, gdzie opisane było akurat porwanie jednego z bohaterów powieści. Czy była to jakaś wiadomość od porywacza? Może Cindy sama z premedytacją zostawiła podpowiedź dla rodziny i policji? A może to tylko przypadek? Niestety, możemy jedynie spekulować. Tak samo jak możemy spekulować, co w ogóle stało się z Cindy. Wszystko wskazywało na to, że ktoś miał obsesję na punkcie kobiety. Do tego stopnia, że w końcu postanowił ją porwać. Policja i pracownicy biura wszczęli dochodzenie, kim mógł być tajemniczy GW, który wyznał miłość kobiecie poprzez graffiti. Okazało się, że w budynku pracował mężczyzna o takich inicjałach. Był konserwatorem i posiadał klucze do każdego z pomieszczeń. Nie odnaleziono jednak żadnych dowodów wskazujących na jego udział w tej sprawie. Jeśli rzeczywiście zamierzałby porwać Cindy, to po co zostawiałby wskazówkę dla policji, podpisując się swoimi inicjałami? Co ciekawe, po jakimś czasie na komisariat sam zgłosił się mężczyzna odpowiedzialny za miłosne graffiti. Powiedział, że wyznanie było skierowane do innej kobiety. Miesiąc po zaginięciu Cindy policja otrzymała anonimowy telefon od zdenerwowanej kobiety, która utrzymywała, że Cynthia Anderson jest przetrzymywana w piwnicy jakiegoś białego domu należącego do rodziny, która tymczasowo wyjechała z miasta. Miał tam przebywać jedynie ich syn, który według kobiety porwał i więził Cynthię. Policja prosiła o więcej szczegółów, jednak rozmówczyni się rozłączyła. Opis był zbyt ogólny, by udało się odnaleźć opisywany dom. Kolejna teoria zakłada, że Cindy mogła uciec i upozorować własne porwanie. Może jej dotychczasowe życie sprawiło, że czuła się ograniczona. Jej ojciec przyznał, że na kilka tygodni przed zaginięciem córka zaczęła bardziej interesować się swoim wyglądem i spędzać więcej czasu na dbaniu o swój wizerunek. Z kolei siostra Cindy powiedziała, że były z siostrą zaangażowane w życie kościoła, bo tego chcieli rodzice.
Dziewczyna miała 21 lat, zapewne była ciekawa świata, ale czy na tyle, by posunąć się do tak drastycznego kroku? Wątpię, aczkolwiek nigdy nie wiadomo. Co sądzicie o całej tej sprawie? Czyżby sen Cynthii okazał się proroczy? A może przygotowywała grunt pod swoją ucieczkę? Kto wie? Szkoda, że sprawa po tylu latach nadal nie została rozwiązana. Na dziś to już wszystko. Wpadnijcie na moje media społecznościowe. Linki macie w opisie pod tym filmem. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.